W dzisiejszym odcinku przejdziemy przez wszystko to, co wiemy już o Avengers Doomsday. Fakty, zapowiedzi, pogłoski i zakulisowe doniesienia w jednym miejscu. Gotowi? No to zaczynamy.
I was given a purpose.
Na początku warto zacząć od podstaw. Oficjalne rozpoczęcie prac na planie filmowym miało miejsce w kwietniu tego roku w Londynie. Natomiast premiera zaplanowana jest na osiemnastego grudnia przyszłego roku, czyli za ponad rok. Premiera ta została przesunięta z pierwszego maja z powodu premiery filmu Mandalorian i Grogu tego samego miesiąca. Studio najwyraźniej nie chciało mieszać świata Star Wars z M C U i bić się o box office między dwoma swoimi własnymi markami. No i kto wie, być może chcieli też dać trochę czasu i luzu na postprodukcję i efekty specjalne, które ostatnimi czasy w ostatnich produkcjach no nie wyglądały najlepiej. Za reżyserię tego i kolejnego filmu o Avengersach odpowiadają bracia Russo, którzy stworzyli też poprzednie Avengers Infinity War i Endgame oraz Kapitan Ameryka Civil War i Zimowy Żołnierz. Za scenariusz odpowiada natomiast Stephen McFeely, który ma na swoim koncie między innymi The Electric State, Gray Man czy właśnie poprzednich Avengersów i filmy z Kapitanem. Także panowie pracowali już wcześniej razem i najwyraźniej dobrze się dogadywali. Jedyne, co mnie martwi, to ten The Electric State i Gray Man, który, mówiąc delikatnie, był taki sobie. A teraz czas na obsadę, która jest no ogromna, także postaram się szybko przelecieć przez całe zestawienie. Z zapowiedzi opublikowanej w marcu tego roku wiemy, że w filmie na sto procent pojawi się Chris Hemsworth jako Thor, Vanessa Kirby jako Sue Storm, Anthony Mackie jako nowy Kapitan Ameryka, Sebastian Stan jako Zimowy Żołnierz, Letitia Wright jako Shuri, Paul Rudd jako Ant-Man, Wyatt Russell jako U S Agent, Tenoch Huerta Mejia jako Namor, Ebon Moss Bachrach jako The Thing, Pedro Pascal jako mister Fantastic, Joseph Quinn jako Human Torch, Simu Liu jako Shang-Chi, Florence Pugh jako Yelena Belova, Kelsey Grammer jako Beast, Lewis Pullman jako Sentry, Danny Ramirez jako Falcon, David Harbour jako Red Guardian, Winston Duke jako M'Baku, Hannah John Kamen jako Ghost, Tom Hiddleston jako Loki, Patrick Stewart jako Profesor X, Ian McKellen jako Magneto, Alan Cumming jako Nightcrawler, Rebecca Romijn jako Mystique, James Marsden jako Cyklop, Channing Tatum jako Gambit i Robert Downey junior jako oczywiście doktor Doom. Uff, mamy to za sobą. Jeżeli nie chcecie, aby wasze pieniądze traciły na wartości przez inflację i leżały bezczynnie na koncie, to z pomocą przychodzi Trade Republic, czyli partner dzisiejszego odcinka, o którym mówiłem wam już kilka tygodni temu. Jest to największa platforma oszczędnościowa w Europie, która sprawia, że oszczędzanie jest łatwe i proste dla każdego. Ponad dziesięć milionów klientów w osiemnastu krajach europejskich powierzyło im swoje oszczędności o wartości ponad stu pięćdziesięciu miliardów euro. Misją Trade Republic jest Pomoc w budowaniu długoterminowego majątku, prowadząc nas przez ten proces krok po kroku. Możecie tu inwestować w akcje, E T F-y czy nawet kryptowaluty już od jednej złotówki. Oprócz tego nasze środki są oprocentowane, a Trade Republic wypłaca nam odsetki na poziomie czterech procent w skali roku, bez górnego limitu depozytu. I co ważne, mamy jednocześnie pełny dostęp do naszego kapitału w każdej chwili. Dzięki temu nasze pieniądze pracują same za nas, a w razie potrzeby możemy je od razu wypłacić. Co więcej, możemy stać się również posiadaczami Mirror Card, czyli takiej oto lustrzanej karty, dzięki której oprócz oprocentowania otrzymujemy również jeden procent savebacku, który wraca do nas ze wszystkich naszych wydatków i ląduje od razu w darmowym planie oszczędnościowym. Czyli w skrócie, wydając pieniądze przy użyciu Mirror Card, poniekąd również oszczędzamy. Link do Trade Republic znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmem lub w formie Q R kodu widocznego teraz na ekranie. Kliknijcie i sprawdźcie, żeby zacząć oszczędzać już dziś. Tak jak w przypadku długiego budowania postaci Thanosa w pierwszych fazach Marvela, od pierwszego Ironmana aż po Avengers Endgame, tak i tutaj mamy porozmieszczane małe poszlaki w innych filmach odnośnie nowych Avengersów. Wiadomo, nie aż w takim stopniu, nie aż tak dokładnie i nie aż tak dobrze. Ale od momentu, gdy było już wiadome, że nie będzie to Kang Dynasty, tylko właśnie Doomsday, bracia Russo dograli kilka scen po napisach w innych produkcjach, które co nieco zdradzają. Bo tak, dla tych, którzy nie śledzili albo nie pamiętają, ta konkretna faza miała na samym początku skupiać się w całości albo w głównej mierze na postaci Kanga. Ba, były nawet właśnie wspomniane sceny po napisach, które niejako zapowiadały go jako kolejnego wielkiego vilana niczym Thanos. Nawet nie jednego, a setki czy tysiące jego wariantów. Jednak no, najwyraźniej aktor wcielający się w rolę Kanga miał inne plany. Został oskarżony o wiele, wiele rzeczy, a Marvel, jak to Marvel, szybko odciął się od tematu. Jednak w tym wypadku nie był to jeden losowy aktor i jeden bohater, a postać, na której miało się opierać wiele kolejnych produkcji. Tak też nastał wielki rebranding i właśnie wtedy usłyszeliśmy o Robercie Downey juniorze, który powróci już nie jako Iron Man, a doktor Doom. Za jakąś rekordową gażę, chyba koło osiemdziesięciu milionów dolarów. No i wracając do scen po napisach, znalazły się one w Fantastycznej Czwórce oraz w filmie Thunderbolts. W Thunderbolts zobaczyliśmy, jak pojazd Fantastycznej Czwórki leci prosto na Ziemię na chwilę po jakiejś kosmicznej anomalii, która może być równie dobrze jakimś multiwersalnym wydarzeniem, ale o tym za moment. W Fantastycznej Czwórce natomiast na cztery lata po wydarzeniach z filmu młodego Franklina Richardsa odwiedza nie kto inny jak właśnie doktor Doom.
Purpose is a luxury for the
A co z tym multiversum, o którym wspominałem przed chwilą? Otóż dotychczasowe M C U, świat Fantastycznej Czwórki, X-Menów, ba, nawet Deadpoola do tej pory istniały w równoległych wszechświatach, które powoli się przenikają. Ma to związek z prawami autorskimi, do których w końcu ma dostęp Disney, ale patrząc na to po prostu fabularnie, to wszystkie światy zmierzają do tego, aby połączyć się w jeden duży. I potwierdza to dosłownie scena po napisach, gdzie statek Fantastycznej Czwórki z innego świata trafia do naszego głównego świata M C U. Zresztą nawet w jednym z wywiadów aktorzy wspominali, że pomieszczenie w wieży Fantastycznej Czwórki zostało zaprojektowane tak, aby pomieścić znacznie więcej niż tylko cztery osoby i był ku temu powód. Jaki? Ano zapewne taki, że uformuje się tutaj znacznie większa grupa superbohaterów i będzie to taką nową wieżą Avengers. Ebon Moss-Bachrach dodał wtedy też, że był zszokowany, kręcąc tam scenę z wszystkimi ważnymi superbohaterami Marvela, co było nie lada likiem z tego, co będzie się tam później działo. Do tematu multiversum wrócimy jeszcze za chwilę. Mówiliśmy już o potwierdzonych przez Marvela postaciach, które pojawią się w filmie. Ale to nie koniec, bo trafiają do nas informacje także z innych źródeł, które może nie są tak solidne jak sam Marvel, ale w większości przypadków myślę, że można im zaufać. Tak więc kto jeszcze pojawi się w filmie? Według portalu The Wrap zobaczymy tutaj wielki powrót Chrisa Evansa w roli... no właśnie, w jakiej? Z innego źródła można było przeczytać, że ma to być wiele postaci. Znany nam dobrze Kapitan Ameryka, czy na przykład Kapitan Hydra, albo zwykły Steve Rogers bez serum super żołnierza. Według nieoficjalnych doniesień rola Steve'a Rogersa będzie w tym filmie bardzo duża i to właśnie na jego konflikcie z doktor Doomem skupi się fabuła. Dlaczego? Według użytkownika My Time to Shine Hello, który często dzieli się zakulisowymi informacjami z M C U i nie tylko, cofnięcie się Steve'a Rogersa w przeszłość do Peggy Carter i pozostanie w tej linii czasowej spowodowało cały ten Armagedon i rozłam linii czasowych w multiversum. Także jeśli nie podobał się wam ten koncept w Endgame tak samo jak mi, no to nie jesteście sami, doktor Doom też ma mu za złe. I miałoby to o tyle sens, że z kolei serwis Deadline podaje, że zobaczymy w filmie również Peggy Carter, w którą ponownie wcieli się Hayley Atwell. Także no, wszystko w miarę klei się do kupy. Serwis Collider z kolei podaje, że potwierdzony został także Benedict Cumberbatch w roli oczywiście doktora Strange'a. Warto dodać, że aktor początkowo temu zaprzeczał, no a później się już przyznał. Mamy zobaczyć tam także Namorę, czyli kuzynkę Namora, również ogłoszonego i potwierdzonego. No i to, co ucieszy pewnie każdego, kto nie był pewien, powróci tutaj również Deadpool, jak podaje The Hollywood Reporter. Kolejną na liście ma być America Chavez, którą mogliśmy zobaczyć w Doctor Strange in the Multiverse of Madness. A no i bym zapomniał, mamy tutaj zobaczyć też Króla Thanosa, który najprawdopodobniej stanie do walki z doktor Doomem i zakładam, że szybko polegnie.
No dobra, pora na wspomniane multiversum. Może powinienem to wyjaśnić już na samym początku, no ale trudno. Otóż tak, patrząc po komiksach, z których Marvel często czerpie konkretne wydarzenia lub sceny, niekoniecznie w takiej samej formie, ale wiecie, o co chodzi, warto się im przyjrzeć. Film Avengers Doomsday inspirowany będzie głównie komiksami Secret Wars, co jest zresztą nazwą kolejnego filmu Avengers, który trafi do kin równo rok później, bo siedemnastego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku. Była to limitowana seria dwunastu zeszytów, która została zapoczątkowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Głównym złym był tutaj tak zwany Beyonder, który był zafascynowany superbohaterami żyjącymi na Ziemi i stworzył Battle World, na którym mieli bić się nasi bohaterowie oraz wilani, którzy zostali tam przeniesieni. Jednak w dwa tysiące piętnastym roku powstała nowa seria komiksów z nazwą Secret Wars i w niej to właśnie doktor Doom stoi za stworzeniem Battle Worldu. W wyniku kolizji między rzeczywistościami multiversum Marvela zostaje doszczętnie zniszczone. To właśnie wtedy Victor Von Doom, kradnąc moc wcześniej wspomnianemu Beyonderowi, scala pozostałe fragmenty różnych rzeczywistości w jedną planetę zwaną Battle World. Staje się on też wtedy absolutnym władcą i utrzymuje tam porządek. No i cóż, wygląda na to, że M C U zmierza właśnie w takim kierunku. Jeśli nie w Doomsday, to właśnie w Secret Wars, gdzie to Doomsday byłoby mocną podbudową do przyszłych wydarzeń. Różne światy zaczynają się łączyć, co już widzieliśmy w poprzednich produkcjach, a cała grupa X-Menów tylko czeka na wprowadzenie do M C U na nowo na stałe. Tak też wysoce prawdopodobne jest tutaj to, że zobaczymy zarówno masę znanych nam postaci i aktorów wcielających się w ich role, ale też masę nowych postaci, które przejmą pałeczkę i będą od teraz wcielać się w ich role. Właśnie taki los czeka na przykład Wolverina. Póki co mamy oczywiście powrót Hugh Jackmana, ale już niedługo w jego roli zobaczymy kogoś zupełnie nowego. Także można traktować te dwa nadchodzące filmy jako gigantyczny reset i przesiew superbohaterów. Część przekaże pałeczkę, część zostanie, a część zniknie już na zawsze, a wydarzenie takie jak kolizja multiversum wszystko ładnie nam połączy w całość i każda z tych zmian będzie miała fabularny sens. No oczywiście jeśli oba filmy będą dobre i okażą się sukcesem. A dalej co? Zapewne wielka faza X-Menów i sporo filmów już z mniejszą wagą niż siejące zniszczenie gigantyczne kosmiczne istoty. I to by było na tyle. Dajcie znać, czy czegoś nie pominąłem w komentarzach i napiszcie, czy czekacie na nowych Avengersów.